Jesteśmy z Radosławem Grelą w Katowicach po pierwszych akademickich mistrzostwach Polski MMA. Po trzech ciężkich rundach. Powiedz, Radku, czy spodziewałeś się, że to będzie właśnie przez decyzję wygrana?
Szczerze powiem, byłem nastawiony na poddanie pana Sebastiana, ponieważ mieliśmy okazję sparować kiedyś w Łodzi na obozie. Tam dosyć łatwo mi z nim szło. Byłem nastawiony, że to będzie jednak łatwa przeprawa, ale postawił dość duży opór i efekty było widać w klatce.
Ale wspomniałeś, że spodziewałeś się poddania z jego strony, tak?
Poddania z mojej strony, ja jako zwycięzca stawiałem się w tej roli, no ale tak jak było widać, no postawił bardzo duży opór.
Przepraszam.
Pokazał bardzo dużą wytrzymałość, jeżeli chodzi o stawy, bo tą rękę, którą tam uciągnąłem, praktycznie dotykałem ziemi. Byłem w bardzo ciężkim szoku, że jest to w stanie wytrzymać.
No właśnie, a po tej dźwigni była też próba duszenia z twojej strony. No, duszenie wchodziło, bo słychać było tak samo przy tej dźwigni, że no, twój przeciwnik wydaje już dźwięki bólu, ale mimo wszystko nie poddał się. Czy to cię bardzo właśnie również zdziwiło i czy nie złamało cię jakoś psychicznie, że to wytrzymał?
Powiem szczerze, że psychicznie to nie, bardziej odczułem to po prostu kondycyjnie, jeżeli chodzi o wytrzymałość rąk. Powiem szczerze, że spuchły mi ręce na tyle, że nie byłem potem w stanie tego dokończyć. Z drugiej sprawy miałem też kontuzję, mam zresztą do tej pory ucha dość bolącą, tak zwane te kalafiory. Ucho jest napuchnięte w środku i ciężko było docisnąć tą technikę trójkąta rękami. To też może spowodowało to, że nie dałem rady tego dokończyć.
No, twój przeciwnik znany jest z tego, że dobrze radzi sobie w parterze, właśnie tam, gdzie trenują w Rzeszowie, robią dużo parteru, są dobrze, ale mimo wszystko to ty dominowałeś z góry cały czas, zapaśnicza dominacja należała do ciebie. Czy to jest coś, na co kładziecie duży nacisk w klubie?
Powiem szczerze, że ja jakoś typowo nie skupiam się na jednej płaszczyźnie walki, bardziej staram się szkolić pod różnymi kątami. Mamy dosyć dobrego, jednego uważam, że z najlepszych trenerów w Polsce, Tomka Brondera. Przy okazji mamy też cały sztab medyczny i innych trenerów, jak zapaśników, bokserów. Korzystamy z wszystkich tych usług i efekty tego widać, bo tak jak mówię, no ja jestem na tyle przekrojowym zawodnikiem, że potrafię sobie dać radę i w stójce, i w tym parterze. Nie boję się żadnej płaszczyzny. Choć powiem szczerze, że bardziej widzę się w stójce niż w parterze, nie? Bo to jak wcześniej już trenowałem karate, jednak to styl bazowy mój, także bardziej nastawiam na stójkę niż parter.
A powiedz, ile miałeś czasu na przygotowania do tej walki? Kiedy się dowiedziałeś o niej?
Podejrzewam, że zacząłem chyba w majówkę, po majówce, na majówce jeszcze bawiłem się, a po majówce zacząłem treningi ostre.
Jakieś twoje najbliższe plany na przyszłość?
To już zależy od mojego trenera.
Dobrze, to ja dziękuję w takim razie i powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Chciałbym może jeszcze,
Jasne, oczywiście, chciałbyś komuś podziękować, proszę bardzo, to jest...
podziękować, tak, chciałem w szczególności podziękować trenerom zapasów, Tomkowi Bronderowi za to, że dał możliwość mi tutaj zawalczenia, no i wszystkim sponsorom, których widać tutaj na koszulce. Dziękuję serdecznie za pomoc.
Dziękuję również.